Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień, kolejne przygody, kolejne poszukiwania, można by powiedzieć. Jestem na Hubertusie, czyli w tym miejscu, gdzie ostatnio mi wyszedł ten złoty sygnet. Mam tu jeszcze kilka takich wnęk do zrobienia. Jestem ciekawy, co w nich znajdę. A później się przejdę na Hubertusa dwa, bo te wnęki tutaj blisko są dość małe, a na Hubertusie dwójce tam jest jedno takie miejsce, które też pewnie potraktowałem po macoszemu, a wyszło mi tam pierdyliard różnych pierścionków, takich srebrnych, wielkich sygnetów. No aż mnie telepie, żeby zobaczyć, co tam jest. Także zapraszam serdecznie na film. A na takim parkingu stoję. Nikt mnie, mam nadzieję, że tutaj nie zastawi. Ludzie się tutaj opalają, bo dzisiaj ładny dzień. No i co? Jeszcze z Kielc mi się suszy ta pianka, bo o kurde, strasznie mokra jest. Nie wiedziałem, że aż tak. Jednak, jednak w aucie to nie chce schnąć, jak, schnąć, jak się nie wystawi. No to co? No jeszcze z jakieś pięć minut i możemy się ładować. Gołębie z Hubertusa. Tutaj mają gołębnik. Podlatują i ładnie trzepoczą skrzydełkami. Różne, przeróżne. No nic, ja się przebieram. No najwyżej mi te gołębie tam nalecą i nasrają. E, tutaj widzę, że władze ogarnęły syf, który zostawili ludzie po tych upałach. Dzisiaj, te, tak jak mówiłem, jest ciepło, ale nie ma jakichś strasznych tych temperatur. Zaczynam od tamtej wnęki. Powyłaziło tam trochę lata wcześniej. A dupa, bo tu jest jeszcze taka mała wnęka. Cholera wie, czy coś będzie, ale trzeba sprawdzić. Może się da, będzie dało przejść z tej wnęki tam. Chociaż z tego co pamiętam, to było głęboko. Zaczyna się świeżaczkiem. Świeżaczkiem sygnał dwadzieścia sześć, który tu mamy roczek? piętnasty rok. To jest świeżynka. Teraz nie pamiętam, czy ja tu kiedyś byłem, czy nie byłem, ale co najmniej dwie rzeczy widziałem. Na pewno widziałem kapsla i na pewno widziałem dwuzłotówkę, ale tu jest też kawałek ołowiu. Tak, kawałek ołowiu. No dobra, trzy rzeczy w jednym sitku. Jakaś kamera? Widzicie to? Kamera albo papieros chyba. Na samym początku myślałem, że to... Nie, to jest papieros, jeszcze ładowany. Kurde. Zaraz tu jeszcze gdzieś grzałkę znajdę pewnie. Wyglądało przez chwilę jak kamera, bo to takie wielkie, z taką klapką. A tak poza tym to jeszcze wyszło dziesięć groszy. Jest tu gdzieś ono? Jest dziesięciogroszówka. No i jakieś takie żelazo, badziewie. Jest i drugi element, czyli ustnik. To będzie działało. Żartuję, nie będzie działało.
Fuj. Co to za dźwięk? Coraz bardziej się boję. Obym, obym tylko tu jakiś zwłok nie znalazł. Idę z jakąś taką nadzieją, że natrafię na żwirek taki fajny, gdzie e, będzie można pokopać. Ale no niestety na razie tu jest... Boże, mam wrażenie, że jakieś ryby mi między nogami pływają. E, nie są to zbyt fajne warunki do poszukiwań. E, ale nie jest powiedziane, że tutaj kiedyś tych szuwarów nie było i wiecie, i się tu ludzie nie kąpali. Ale nie chcę tego sprawdzać w tym mule. Mamy stały ląd. Chodźcie tutaj. Tu już będzie można prowadzić poszukiwania. Fajny piaseczek. Tutaj na tym miejscówce pamiętam, że spotkałem widza i klienta sklepu jednocześnie, który łaził z maską i z Gold Cruiserem i mówi, że tutaj piękny złoty łańcuszek wyciągnął. Kurde, ciekawe, czy się coś stało. Jest jakiś pierścionek, ludzie, ale nie podpalam się, chociaż wygląda ładnie, ale wygląda też bardzo świeżo, jeżeli chodzi o zgubę. I wygląda badziewnie. No, ale jest biżuteria, no. To może nawet ten sezon był. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dwie dwugroszówki i tam jeszcze jest zawleczka. I to nie jest powiedziane, że to jest wszystko. Wyciągnę te monety i tą zawleczkę. Słyszałem zawleczkę. Monet w ogóle nie słyszałem. I no zobaczmy. Czy tu coś jeszcze... Tu jest w tej miejscówce pełno żu- żużlu. Jakbym miał magnes neodymowy, to bym wam pokazał. A tak to w słuchawkach jest cały czas. Już byłem pewny, że będzie e, srebrna obrączka i z głębin taki wielki polmos wyszedł. Ale, ale, ale. Tym się za chwilę zajmiemy. Bo tutaj, zobaczcie, tu wychodzi jedna moneta, druga moneta. Widzicie już łańcuszek. Trzecia moneta, czwarta moneta. No moneta za monetą mi tutaj wychodzi pomiędzy tymi dziadostwami. A ten łańcuszek chyba aluminiowy jest. Chyba jest aluminiowy, bo jest strasznie leciutki. E, I przez przypadek go znalazłem, ale tu widzę srebrne zapięcie. Więc mieszaniec. Więc mieszaniec. Mamy kawałek sre... A dupę mamy, a nie kawałek sreberka. No nie, co taki aluminiowy łańcuch. Oby złoty wyskoczył. No dobra, potrzebowałem jakiegoś sygnału i wpadło pięć groszy, tak jak widać na załączonym obrazku. I wy idziecie tutaj w krzaki i timelapsa nagrywam. I tutaj z godzinkę po timelapsuję i wykorzystam sitko. Tak? Zobaczymy, co w ten, w ten czas wyjdzie. A ta pięciogroszówka jaka, jaka czerwona, który to rocznik dziewięćdziesiąty pierwszy.
Słabo i to tak fest słabo. Jest tu trochę tych sygnałów kapslowych, niekapslowych. Co się udało znaleźć z pieniążków? Mamy złoty dwadzieścia, złoty czterdzieści jeden i tam jeszcze jakieś pojedyncze groszaki wpadły. Trochę zawleczek, jakieś kapsle, tego typu rzeczy. Wylazłem z tamtej wnęki i teraz ta. Mm, to jest bardziej wędkarska, ale kiedyś tu znalazłem srebrną obrączkę. Może teraz się uda jakąś złotą. Pierwszy sygnał, trzydziestka piątka. <laughs> To pewnie jakiegoś wędkarza, nie? <laughs> To tak pamiętałem to miejsce z tej srebrnej obrączki, ale żeby po kostki w wodzie teraz złoto znaleźć. No ile, ile? No tutaj gdzie jestem na kolanach po prostu. Gdzie jest ta dziura? Tutaj jest sygnał trzydzieści pięć, mówię pięć złotych albo kurde pewnie ten ołowiany jakiś ciężarek, coś takiego, nie? No i zobaczcie. Jest. Piękna. No oby nie, oby nie jedna jedyna. Jest jakiś grawer, ale kurde, nawet na mnie wchodzi, to to jest duże. Jest jakieś trzy, trzy i pół. Pewnie jakiś rybok wstrętny. Eee, tą rybę z tych łusek dłubą i mu wyleciała. Ogólnie burdel niesamowity, masa kapsli i w ogóle takich sygnałów, których nawet mi się kopać nie chce. Tutaj jest sześć groszy, szesnaście groszy. No i teraz się włączyłem, no bo dwudziestka wpadła. Eee, jestem już na głębokiej wodzie. Ja te śmietniki, takie jak na przykład tutaj, bo tu jest niesamowity śmietnik płytko, zostawię sobie chyba na zimę w woderach. A no głębiny porobię teraz. Chociaż tu jest dość miękko, więc nie spodziewam się niczego fajnego, ale wiecie. No ta obrączka mnie tak fest zaskoczyła, że nie wiem. I to jest trzecia bądź czwarta obrączka pod numerkiem I D trzydzieści cztery trzydzieści pięć. Tak sobie teraz powiedziałem, że każdą trzydziestkę czwórkę, trzydziestkę piątkę będę nagrywał na żywo. Wpadły jeszcze tam jakieś dziesięcio-dwudziestogroszówki i taka sprężyna, ale teraz o dziwo, o dziwo coś takiego wpadło. E, chyba miedzianka. Nie chyba, tylko na pewno, złocona nawet kiedyś. Albo nie wiem, srebrzona, bo to takie dwa kolorki. E, szukamy tego łańcuszka, reszty, nie?
Łańcuszka co prawda nie znalazłem, natomiast o, łowiu wpada i to dość sporo. Jeszcze jeden taki. No ten to samoróbka. Co ty się... O, tu się takie coś wydarzyło. Szukamy dalej. Proszę bardzo, taka ryba. I widza spotkałem. Drugi raz już. Mówi, że ma szczęście do mnie. <laughs> A ja mam rybę. To są chyba jakieś wędkarskie sygnalizatory. Czy coś takiego koło tej puszki były. Jeszcze jedna wnęka, tylko że tu już jest tarlisko po lewej stronie i tutaj nie będę łaził. Tu się też ludzie nie kąpią. Tutaj jeszcze na Hubertusie to się chyba na dwójce. To jest trójka. Na dwójce jest takie jedno miejsce, które... No o którym już mówiłem. Miałem w ogóle tam iść i nie wchodzić w tą wnękę tam, gdzie mi to złoto teraz wyszło. Ale jakoś coś sobie przypomniałem o tej srebrnej obrączce, no i warto było. Ale tu tu pozarastało. Ale widać już dwójeczkę Hubertusa. Jakie klimatyczne tunele. <laughs> To się co, co roku i się to jara tu wszystko. Ale to bardziej na majówkę, bo teraz jeszcze te trawy są takie zielone. Ale tutaj tych chaszczy kiedyś tak nie było, żeby tu takie tunele zielone były. No, no właśnie. <laughs> Ja cię chrzanię. Nigdy by człowiek teraz nie pomyślał, że tutaj kiedyś były wielkie kąpieliska. Żeby tutaj wejść, nawet tutaj. Ja troszeczkę dalej tam chcę iść. No jedynie to trochę przeraża. Ta kwest przeraża. Ale już jestem na miejscu. Ciężarówka przejechała i tak zadymiła fest. Pociągi mi tu jeżdżą. No i na razie mam strzałkę załowił i mam dwadzieścia ileś tam groszy. Plus jeszcze takie denko od słoika. No wygląda to zupełnie inaczej, aniżeli to zapamiętałem. Zarosło to wszystko tak okropnie. W to się wierzyć nie chce ludzie. Normalnie taki mijak. Taki mijak, chociaż to może być... Nie no, dwudziesty pierwszy, to ja tutaj w dwudziestym pierwszym już nie łaziłem, to ja już jeździłem po jakichś Włochach, Włoszech i tak dalej. W dwudziestym pierwszym, kurde, kto tutaj łaził? Właził do tej wody i to zgubił. <laughs> Przynajmniej dwudziesty pierwszy. Ale wielkie. Wielkie i piękne. Z jakim... Aż mnie zatkało. Z jakim kamieniem w ogóle kwiatek. Srebro. Wielka, ogromna, wielki, ogromny pierścionek. Kto takie coś nosił? Jakie to musiało być piękne bez paniery. Ale z panierą też jest piękne. Ja cię. Sygnał dziesięć jedenaście. No zerwało się, zerwało się. Jakiejś paniusi. Tyle? Tyle?
Fajny sygnał, taka dziesiątka, kurde. Kolejny wysoki nominał. I kolejny wysoki nominał, który... Gdzie on jest? Tutaj jest. To jest kolejny wysoka, wysoki nominał, który jest starszy aniżeli... No dobra, muszę go znaleźć. Coś tu prześlicznie wygląda. Nie wiem, co to jest. Zaraz zobaczymy razem. Czekajcie, bo to mi wystaje. E, wątpię, żeby to było złoto. Chociaż to jest jakiś kolczyk. Patrz na to, wygląda, że z nierdzewki. Ale kurde, jaki śliczny. No, wygląda jakby był z nierdzewki. Chociaż czekajcie. Coś tutaj ma jakiś grawer. Ała, ała. E, co tu jest napisane? Exila Stainless Steel. Niestety, ale no piękne. Piękny kolczyk. Kurka wodna, ja już muszę zmykać, bo zaraz mi się dzień skończy. Ale kurde, mnie dzisiaj wcięło na tak długo. Jest już grubo po osiemnastej, jest osiemnasta trzydzieści. Ja nie wiem, o której wlazłem. Nie mam zegarka, bo mi się rozładował i mam kabel w domu, a byłem na, w Kielcach. I, i, i no za długo. Wracamy. Jeszcze z pięć sygnałów. Znowu coś pięknego. Widać? Sygnet. <laughs> Podróbka, kurde, złota, ale musiał być piękny. Ty! Może jakaś słaba próba? Nie, to będzie tombak. Będzie to miało jakąś próbę? Ludzie, słuchajcie, to się... Kurde, ale jest ciężki. Ale to będzie tombak. To będzie dziadostwo. Ta, to złocenie z niego tutaj schodzi. Albo... Dobra, jeszcze jakiś taki czerwonawy. No dobra, tak czy inaczej... <laughs> czterdzieści jeden sygnał, nigdzie próby nie widzę. Eee, syf. Mam tu jeszcze sygnał dwadzieścia siedem, ale syf syfem, ale i tak cieszy w ciul takie coś. Dawno tego nie znalazłem, ale mamy grosza przejechanego przez pociąg albo przez tramwaj. A tu jest ta dwuzłotówka, co mi wtedy uciekła. Dwa złote, dwa tysiące dwudziesty rok. Widać, widać. Ale zarąbisty ciężarek. Osiemdziesiątka? Wygląda jak bomba atomowa. Fajny się ktoś, kurde, postarał. Naprawdę przyjemnie to wygląda. Coś jeszcze? Chyba tyle. Bardzo wysoki ton. Jakieś P R L jeszcze tutaj po drodze znalazłem. osiemdziesiąty piąty rok, bo idę już do tej wnęki, wychodzę. Bo już jest za późno.
Ale ja jestem zadowolony z dzisiejszego dnia. To w ogóle jak to wygląda? Widzicie to? <laughs> Jeszcze plus ta złota obrączka, plus te, tu już mam jakieś siedem, osiem, dziewięć, dziesięć złotych. To sam ten, sam ten wypad w to miejsce tutaj to w ogóle jest pogrom, nie? Dobrze, że tu przylazłem, bo tak się kurde biłem z myślami, czy ja mam tutaj przy, przychodzić, czy tu będzie lipa. A tu tak fajnie posypało. O, tu jeszcze jest dwójka z P R L-u, jakieś te. A to wszystko już resztę do śmieci, do torby. Jest dzień niejedzący, ale zasłużyłem chyba, nie? Takie wnęki też trzeba porobić. Ile tu jest roboty, ludzie. I to jest taka wdzięczna robota, bo ona oddaje. Ojejku. Ciekawe, kiedy będzie tu ten pożar teraz. Musi się troszeczkę przeschnąć te... Muszą przeschnąć trochę te yy, krzoki pewnie i ktoś grilla zrobi i się to podjara. No są wnęki te takie, jakie były na wędkorzy. Oni się tu rozbijają. Wędki sobie leżą. Tutaj jest e, grill, namiot. Tam chodzą w krzoki sroć. <laughs> Nic dodać, nic ująć. Patrzcie, jakie tunele zielone. Zarąbiste miejsca. Tutaj wchodziłem z dwa razy z detektorem, bo to jest naprzeciwko tej głównej dróżki, na drugi, na Hubertusa trójkę, tak, dokładnie. Wchodziłem tutaj, znajdowałem jakieś pierdoły, ale głównie ołów i jakoś odpuszczałem to. Ale wejdę. W tym sezonie jeszcze jest piękna pogoda, także jeszcze tu to pognębimy, ludzie. Stoi master, nikt nie ukradł, ale się tam skamuflował. Dziadka by w ogóle by nie było widać. Jeszcze drugie tyle do przejścia. Z tego kurzu się potem trzeba będzie obmyć, ale ja to ogólnie muszę zrobić serwis kampera, bo oh, no, zapuszczony trochę jest. Muszę mu jakiś ten zbiornik z wodą muszę mu wyczyścić, jakiś chlor, coś tam. Będę myślał, jutro chyba na Odyńce podjadę. No dobra, możemy się przebierać, kąpać i tak dalej. W ogóle ile tu przy... przyjechało aut, widzę, że ludzie się na grilla nastawili tu. No dobra. Tylko mu wysłałem, że go będzie, że mu pęknie dupa.
Bo ja rozumiem od czasu do czasu znaleźć jakieś złoto, ale żeby tak się nade mną znęcać, to już naprawdę jest przesada.
Kuba, ja podałem twój numer. Czyżby nie był...
O nie!
O nie! Ludzie, oje, muszę wyblurować, ojoj. Zaraz ci wyślę, ale nawet, słuchaj, nawet ci będzie dupa ze srebra bolała, tyle ci powiem.
Nawet ze srebra, czyli złoto też jest. Świetnie, po prostu świetnie.
No, ja sobie teraz pozwolę pooddzwaniać do wszystkich, bo tutaj jak zwykle jest pełno tych wiadomości.
Kolego.
Zaraz ci wyślę zdjęcia. Zamykamy, zamykamy jedno okienko, zamykamy drugie okienko.
I jadę na tego kebaba. Co ja się będę forsował. Ale fajne światło. Już widać, że jest koniec, koniec dnia. Ale fajnie. Golden hour. Tak zwane, tak? Tak to się mówi? No pięknie to wygląda, nie? No trzeba, trzeba przyznać, że pięknie to wygląda. No to co, wio kobyłko, tak? Kobyłka zrobi wio? Pokaż. dziewiętnasta dwadzieścia już jest. Jeszcze jest przed zachodem, raczej w trakcie zachodu. Kurde, już krótkie, krótkie te dni są. Ale pięknie. Ajajaj. Dobra, bo się człowiek rozmarzy. Jaki piękny obrazek, jak się tu jedzie. I dojechałem do Sosnowca, no i trzeba pogrzeszyć, no. Habib, przepyszny. Pięknie tutaj, prawda? Reklama, która się porusza. No to jak ktoś chce, to niech, niech sobie dzwoni. Reklamę reklamy zrobiłem. No to myk. Jedziemy na siłownię. <laughs> Już prawie na miejscu. Podjechałem pod tą siłownię, ale zacząłem montować wam materiał i... I co? I przy jakiejś Biedronce będę spał na parkingu. Jutro z rana sobie pójdę na tą siłownię. Nie mam dzisiaj już na nic sił. Dwa filmy zmontowałem. Jest godzina. Która jest godzina? Jest godzina druga. Jutro też podsumowanie nagram. Dobranoc. Mamy kolejny dzień rano. Yy, rano, godzina dziesiąta trzydzieści, bo zanim zasnąłem, to się zrobiła godzina, nie wiem, tam trzecia, coś koło tego. Robimy kawę. Podpisywałem już na maile. Zrobiłem tutaj taki mały ogar, bo był burdel i to taki niesamowity. Pozamiatałem. No i co? Dzień się już zaczął. Chociaż tutaj tak ta pogoda nie zachęca do tego, żeby wejść do wody. E, coś się tam przejaśnia. Mały ruch tu jest z rana. To dobrze. Jeszcze nie wykupiłem tego karnetu. <laughs> Miałem wykupić wczoraj, iść wczoraj i teraz tak się biję z myślami. Nie no, kupię, co mi tam. My... Ała, oparzyło mnie. Starczy tyle. Trochę ci nie ufam, bo lodówka mi się zepsuła. Dzisiaj pojadę na Odyńce coś tam spróbować w tej materii podziałać. No ale blisko mam Biedronkę, więc mógłbym kupić mleko, ale <laughs> najwyżej się posram. No to zapraszam was na podsumowanie, tak? Wyciągnąłem wszystkie te pierdoły, żebyście wiedzieli, że wyzwanie trwa. Ten pięciolitrowy baniak jest już prawie zapełniony monetami. Tu mamy P R L, tutaj mamy biżuterię, tu mamy ołów, jakieś wędkarskie rzeczy, tam jest złoto, srebro i tak dalej. No i tutaj mamy śmieci z tego wypadu.
Szkoda, że ten papieros nie działa, to bym zaczął palić. Żartuję. Nie polecam. Albo jak to? A co ja jestem? Od polecania? Nie polecania? Od kiedy te youtubery zawsze polecają i nie polecają? Mniejsza z tym. E, takie miejsca lubię. Zero praktycznie P R L-i, jakieś tam pojedyncze. Tutaj, nie wiem, sześć dwadzieścia wyszło. Jakieś tam pojedyncze wędkarskie rzeczy. E, to mi się podoba. Fajny dzwoneczek. E, no i współczesne pieniążki. Przede wszystkim współczesne pieniążki. Piąteczka jest, dwójeczka jest. To mamy osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, z czternaście złotych wyszło. Plus minus, nie? E, zgnieciona monetka, tą, którą wam pokazywałem. No i te piękne rzeczy. No musicie przyznać, że to się to już w ogóle prezentuje. Nie, nie epicko. I ten. E, zobaczcie, jakie zdjęcie zrobiłem wczoraj. I teraz sobie to wszystko zważymy. Zacznę od tego sygnetu miedzianego. Dokładnie jedenaście gramów, ale to byłby strzał, jakby to było to. Ten krusiec y, ładny. Srebro mam jedno, tylko ten pierścionek z tym. No ja nie wiem nawet, co to za kamień, ale zważmy go. Waży to siedem gramów aż. Okrutnie wielki pierścień srebrny. Najlepsze jest to, że w ogóle na nim próby nigdzie nie widzę. To jest też ciekawe. No nie wiem, ale srebro ewidentnie. No i zważmy to złotko. Zważmy to złotko. Ja już wiem, ile ono waży. No wczoraj ważyło trzy dziesięć. Coś się z tą wagą dzieje, muszę kupić nową. trzy dziesięć proszę. No właśnie. I tak ma być. Czyli to, no fajnie. Jeżeli chodzi o jakąś inną biżuterię, to trochę tam jej znalazłem jeszcze, ale nie pokazywałem na przykład tego pierścionka. No to jest ładne. To jest ładne, ale no niestety nierdzewka nie ma takich charakterystycznych zadrapań jak na złocie. I to od razu widać. Po prostu od razu widać, że to, jak to wyciągłem, że to nie było złoto. Tutaj macie to złote K takie, co w poprzednim filmie chyba znalazłem. Zobaczcie, ile tam jest rysek na tym złocie. A tu na tej nierdzewce nie ma nic. No, tak idzie rozpoznać, czy coś jest z nierdzewki, czy ze złota. Ile ja te zbiorniki przy okazji poczyszczę. No, matka natura mi dziękuje. Dzisiaj rano mi to powiedziała. Jakoś nadspodziewanie dobrze mi wczoraj poszło yy, z materiałem, że jestem w stanie w ogóle wam splecić cały film z tego, taki dwudziestominutowy. Yy, w ramach jeszcze takiego ględzenia na sam koniec to poprzychodziły mi wyniki z tych wszystkich badań, które endro, endokrynolog mi tam zlecił. I wszystko jest dobrze. Wszystko jest w tych widełkach, w których powinno być. E, jedynie ten testosteron znowu jest tysiąc trzysta chyba tam sześćdziesiąt, bo znowu mi zleciła badanie testosteronu.
Mm, ja mam trochę opóźnione te filmy, wiecie o tym dobrze. Natomiast jestem przed wizytą u urologa. I zobaczymy, co ten urolog zrobi. Tam przy tym U S G. Ja już to U S G kilka razy robiłem tych jąder. No i na dniach mam wizytę u tego endokrynologa znowu, więc będę was informował, co tam, jak tam i tak dalej, i tak dalej. I co? I te filmy takie teraz będą nieregularne trochę. Jak będę miał więcej tych filmów, to będzie wtorek, środ-, wtorek, czwartek, niedziela, a jak nie będzie, nie będę miał tych filmów na tyle, bo nie znajdę nic na tych kąpieliskach, no to raz będziecie mieli we wtorek, raz w czwartek, a na pewno będziecie mieli film w niedzielę. Na tą chwilę, jak gdzieś tam nie podróżuję, to, to tak to będzie wyglądało. Natomiast no, już tak pomieszkuję coraz gęściej w tym, w tym busie. W chałupie się długo wytrzymać nie da, przynajmniej w mojej. Muszę sobie nad jakimś, nad jakąś chałupą, nad jakimś siedliskiem pomyśleć. Ale ja to mam taki słomiany nap-, zapał. Właściwie, że słoma się dobrze pali. Nie wiem, o co chodzi w tych polskich przysłowiach. Słomiany to chyba nie chodzi o słomę, tylko o słonia? Dobra, tam żaba się pisze przez R Z, pamiętajcie. Zostawcie lajka, jak wam się podobało. Jak się wam nie podobało, to nie wiem, po co to oglądacie. I ja teraz będę miał walkę z sobą, czy iść na siłownię, czy, czy, czy jechać na Odyńce. Ale to zobaczycie w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć!